Ehud. Dobrze. Nie, nie. Ruszyły! Prowadzi Arwim. Sanmiego poprawia Echo Ofira. Na ostatniej pozycji galopuje Petersburg. W tej chwili na czoło stawki wysunął się Echo Ofira. Echo Ofira na drugiej pozycji Sanmiego, na trzeciej razem łeb w łeb Ehud z Arwimem. Następnie galopuje Gamessa, za Gamessą jest Chojna i na ostatniej pozycji Petersburg. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc metrów. Na czele Echo Ofira, Sanmiego jest na drugiej pozycji. Dalej Ehud z Arwimem razem. Dalej Gamessa, Chojna i Petersburg na końcu. W połowie zakrętu nadal bez zmian pozycji. Echo Ofira, Sanmiego. Na trzecim miejscu jest Ehud. I stawka się mocno w tej chwili zgrupowała przed wyjściem na końcową prostą. Echo Ofira nadal na czele. I wyjście na prostą. Największym kołem jest Ehud. Echo Ofira jest na pierwszej pozycji, na około czterysta metrów przed celownikiem. Echo Ofira nadal prowadzi. Sanmiego jest na drugiej pozycji, Ehud polem finiszuje. Echo Ofira, Sanmiego, Ehud. Taka jest na razie kolejność. Sanmiego doskonale finiszuje. Sanmiego polem świetnie galopuje. Ehud jest blisko również Gamessa. Sanmiego wszystko razem w jednej linii, ale Ehud polem najlepiej finiszuje i jest już na pierwszej pozycji, a Sanmiego wysuwa się na drugie miejsce w celowniku. Ehud, Sanmiego, Arwim, Echo Ofira i tam dalej. Ojej, jej, jej, jej. Z Petersburga spadł jeździec za celownikiem, proszę Państwa.